Jedziemy w tamtą mańkę, zobaczymy. Tutaj o, straż jest pożarna, jak widzicie. Ciężko się tym steruje, naprawdę ciężko się tym steruje. Tam w tych górnych partiach raczej wody nie powinno być. Ja tak zrobię sobie rundkę kontrolną. Jak to oczywiście wygląda, ale chyba nie powinno być. Chociaż... Nie ma tutaj wody, widzowie, tam dalej nie ma co jechać, bo też tej wody nie zobaczycie. No chyba, że jeszcze za tą górką, ale to... Nie, tu jest bezpiecznie, naprawdę tu jest bardzo bezpiecznie, także nie mamy co tutaj nawet zaglądać, bo tutaj nic ekstremalnego na pewno nie porobimy. Jeżeli chodzi o widok pierwszoosobowy, też wam mogę pokazać. Pa! Tak to wygląda. Trochę jest słabo widać, no bo to nie jest wiadomo przystosowane do jazdy po jakichś tam drogach asfaltowych, tylko bardziej jest to przystosowane do czego innego. No ale... Ja nie mówię już o przejazdach takich, wiecie, typowo polowych, żeby gdzieś chociaż tym się zakopać, to też raczej będzie ciężko. To wiecie, ile to ma koni, oto. Jedziemy tutaj i zobaczymy, jak te drogi wyglądają. Tam koło strażaków zobaczymy, czy mnie puszczą. Koło siebie, żeby przejechać. Zobaczymy, jak wygląda sprawa z prawą stroną wsi. Ojć! Widzowie, jednak to nie jest chyba niezniszczalna maszyna. Trzeba to jakoś tam wspomóc delikatnie. Dobra, udało się wspomóc. Jedziemy tędy. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego jedziemy tędy. Ano dlatego, żeby tam straż nie miała żadnych pretensji czy tam problemu do nas. Pa! Wjeżdżasz sobie w taką wodę i nic cię nie interesuje. No powiem wam tak, trochę się boję wjeżdżać w nie wiadomo. Oj, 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 tu już chyba jest za głęboko. No tutaj to raczej nie pojeździmy. Pojedziemy sobie troszeczkę o tak o.